Cześć. Ten taki upalny dzień przychodzę do Was z wielkim projektem. Wielkim, bo naprawdę jest to duży album o wymiarach 23 na 18,5 cm, grzbiecie szerokości 10 cm, który powstał na okoliczność 18 urodzin dla dziewczynki, która jest pasjonatką koni. I bardzo ubolewałam nad tym, że nie jest już praktycznie dostępna w całości kolekcja Mintay Papers Annabella, Florabella, która właśnie była w tym temacie końskim. Już kiedyś robiłam dwa albumy właśnie z tej kolekcji i z tych albumów zostało mi sporo wycinanek, elementów do wycięcia i kart, które wiadomo w tych kolekcjach mintajowych są. I postanowiłam je wykorzystać w tym albumie, a do stworzenia tego albumu wykorzystałam papiery z magicznej serii Stamperii Magic Forest, z tym, że nie z kolekcji głównej, tylko z kolekcji papierów uzupełniających, gdzie te grafiki są tylko nieznacznie zdobione, natomiast mają bardzo ciekawe tła. Właśnie te zdobienia są tutaj, znaczy te papiery są tutaj na okładce, są też na grzbiecie i z tyłu, tu jest moje logo. I jako uzupełnienie tej kolekcji, do stonowania jednak takich mimo wszystko bardzo bogatych teł, wykorzystałam także papiery z kolekcji UHK Gallery Enola Holmes i także tła z, już teraz nie pamiętam, jak się nazywa kolekcja taka górska od Karoliny Bukowskiej, żeby po prostu tak te tła stonować. Album jest robiony na kraftowej bazie, jest mocno rozbudowany, jest bindowany systemem Hidden Hinge z plusem, zawiązywany na niewielką wstążeczkę. Generalnie wstążeczki miało nie być, ale jednak jest to takie troszeczkę zabezpieczenie przed tym, żeby no jednak się tutaj nie rozwiązywało. Album jest duży, ciężki.
Też taką jakby wyjątkowością tego albumu jest to, że robiłam je już do dostarczonych zdjęć. Zdjęcia nie są wklejone, są robione pod konkretne zdjęcia, są budowane strony i album jest tak skomponowany, że pomieści zdjęcia od urodzenia do 18 roku dziewczynki. No to przechodzimy do oglądania, resztę będę opowiadała po kolei. W związku z tym, że zdjęcia już miałam dostarczone, w związku z tym je przycinałam, docinałam i w zasadzie tutaj klasycznych formatów jest bardzo niewiele. Zresztą zaraz zobaczycie. Pierwsza strona, tutaj tu akurat jedno zdjęcie już wkleiłam dziewczynki. I pierwsza strona jest to otwierane klapki na boki. Tutaj będą zdjęcia z urodzin dziewczynki. Tutaj jest przyklejona klapka, tu jest dużo miejsca na zdjęcia. Tutaj też jest miejsce przygotowane na zdjęcia. Niewielki, niewielki wodospad na zdjęcia kwadratowe 10 na 10 cm. Kieszonki są tylko po to, żeby można było włożyć tutaj karteczki na zapiski. I właśnie to są karteczki mintajowe z Florabelli, natomiast reszta to są papiery właśnie ze Stamperii i z tych kolekcji, o których mówiłam. Tutaj jeszcze jest kieszonka, żeby można było włożyć na przykład kartę ciąży albo inne jeszcze pamiątki właśnie do tej kieszeni. Kolejna strona jest to strona podpatrzona na kanale Magdziorkowy Handmade. Bardzo mi się spodobało, już częściowo wykorzystywałam ją w swoich albumach, ale tutaj mam na tej stronie, że tak powiem, w pełnej krasie. Klapki otwierają się w górę i w dół i pokazuje się system taki pop-up, który jest właśnie w ten sposób otwierany na kolejne zdjęcia. Myślę, że często będę wykorzystywać ten patent, bo naprawdę sporo zdjęć pomieści, a jest niezwykle efektowny. I zawiązywane na kółeczko i sznureczek. Wszystkie papiery przed przyklejeniem są jeszcze dodatkowo tuszowane brązowym distressem, żeby dodatkowo je tak troszeczkę postarzyć, a w każdej stronie, jak to przy systemie Hidden Hinge, jest dodatkowa karta, która jest wyciągana za takie trzymadełko w postaci kłódki, która dodatkowo stanowi taką ozdobę. Tutaj mamy na tej stronie otwierane za pomocą sznureczka i kółeczka klapeczki, które otwierają się do boków na zdjęcia 10 na 10 cm. Tak samo i tutaj na dole. Natomiast mamy tu przyklejone zdjęcia i dużo miejsca na konkretne zdjęcia. Tutaj się zmieszczą dwa zdjęcia w poziomie 10 na 15 cm. Bo na przykład to zdjęcie tutaj jest troszeczkę docinane, nie jest wysokie na 15 cm, ale tak właśnie tutaj pasowało, żeby zrobić. Także mając dostępne zdjęcia, robiąc gotowy album, jest to w pewnym sensie ułatwienie. Natomiast chcąc zachować chronologiczność zdjęć, nie zawsze możemy te zdjęcia dowolnie te strony jakby komponować, bo na przykład chcąc zrobić wodospad w pionie, powiedzmy na 8 zdjęć, a mamy tych zdjęć w chronologii powiedzmy 6, czy na przykład 5 i musimy inaczej tą stronę rozbudować. Tutaj mamy taką stronę, która ma przyklejoną właśnie kartę z kolekcji Mintaja. Za tą kartą mieści się tag na zapiski. Otwieramy tutaj, można otworzyć za tego taga, otwieramy tutaj i tutaj jest w sumie jedyne miejsce, gdzie zastosowałam teraz magnesy, nie oklejając papierem, dlatego że łatwiej mi było tutaj w tym momencie przykleić zdjęcia bez warstw papieru, żeby one łatwo łapały. Także tutaj jest taka właśnie strona, na małych klapeczkach są maty dwustronne, a tutaj takie otwierane książeczki na zdjęcia poziome. Kolejna strona jest to strona z wodospadem poziomym, ukrytym, zamykana klapką z kieszonką. W klapce znajduje się karteczka, żeby coś sobie zapisać i wodospad na wiele zdjęć poziomych.
Kolejna strona to są klapki boczne zamykane na magnes, na których przyklejamy zdjęcia w poziomie. Natomiast tutaj mamy do góry i do dołu otwierane książeczki na zdjęcia poziome. One są troszkę przycinane, nie są do końca szerokości 15 cm, troszeczkę węższe, żeby nam się ładnie tu komponowały. Jeszcze jedna klapeczka na zdjęcie i miejsce na zdjęcia 10 na 15. Kolejna strona jest zawiązywana na tagi i sznureczek. Na dużej klapce znajduje się książeczka na dwa zdjęcia. Klapkę podnosimy do góry i tutaj miejsce na dwa zdjęcia. Klapeczki do boku i znowu miejsce na zdjęcia 10 na 15 w poziomie. Najwięcej zdjęć było jeszcze robione aparatem, więc zdjęcia były robione najczęściej w poziomie, natomiast im bliżej do zdjęć współczesnych, tym się pojawia więcej zdjęć w pionie. Tutaj mamy jedyne miejsce, które nie jest przygotowane na matach, jest książeczka na zdjęcia włożona w kieszeń, która ta książeczka blokuje nam klapki. Tu jest miejsce na zdjęcie i po rozłożeniu pokazuje nam się tutaj też miejsce na zdjęcia. Jeszcze jedna klapka podnoszona do góry i znowu dużo miejsca na przyklejenie zdjęć. Kolejna strona, tutaj troszeczkę haczy ramka. W ramce, będę musiała coś przemyśleć tutaj. W ramce jest mata na przyklejenie zdjęcia 10 na 15 i ta ramka jest na klapce zamykanej na sznureczek. Po podniesieniu klapki ukazuje nam się pop-up na 4 zdjęcia poziome. Kolejna strona jest to klapka zamykająca klapkę dużą. Jest to też pop-up właśnie z takim elementem dekoracyjnym w postaci właśnie konika i kapelusza.
Tutaj zmieszczą się dwa zdjęcia 10 na 15. Po podniesieniu tej klapki znowu pokazuje nam się miejsce na zdjęcia na górnym tutaj tej klapce i tutaj także wodospad ukryty na zdjęcia kwadratowe. Na dole natomiast klapki i miejsce na zdjęcia w poziomie. Tutaj też jest magnes, na którym będzie przyklejone zdjęcie i zasłoni właśnie to miejsce. Kolejna strona jest to strona z klapeczkami, też z wykorzystaniem karty z Mintaja. Odchylamy klapki na bok, pokazują nam się kolejne klapeczki przygotowane na zdjęcia i tutaj jeszcze też miejsce na zdjęcie w pionie. Kolejna strona już z przyklejonym zdjęciem na takiej niedużej macie. Po otwarciu pokazuje nam się miejsce. Tu jest nieoklejone, dlatego że tutaj praktycznie szczelnie wypełni jedno zdjęcie. Natomiast tutaj mamy wodospad dynamiczny na 6 zdjęć. I właśnie tutaj pod spodem jest papier od Karoliny Bukowskiej z Alchemy of Art. No i nie pamiętam, jak on się nazywał. Właśnie takie stonowane beżowe papiery. Z grafik raczej nie wykorzystywałam ze względu na to, że nie pasowały mi tutaj do koncepcji tego albumu. Przedostatnia strona jest to strona, która jest zamykana klapeczką na zdjęcie 10 na 10. Tutaj jest i do tej strony nie mam zdjęć. Zostawiłam je na zdjęcia już z uroczystości, powiedzmy 18 urodzin. Także i do kieszonki można będzie dodatkowo jakieś zdjęcia włożyć i tutaj jest miejsce na wyklejenie zdjęciami, czy w dowolnym kolażu, czy na zdjęcia właśnie. Tu dwa zdjęcia 10 na 15, tu jedno w pionie 10 na 15, ale mówię, jeszcze w kieszonce znajdzie się miejsce na przyklejenie zdjęcia. Natomiast ostatnia strona jest to duża kieszeń. W tej kieszeni znajduje się notesik na Zapiski przyjaciółek, koleżanek, znajomych, na których można pozapisywać jakieś notatki właśnie związane z, no, przyjacielskie notatki, czy nawet zdjęcia właśnie dodatkowe z tej imprezy i później przechowywać jako taką pamiątkę. I na tym koniec tego dużego albumu. Projekt wielki, zajął dużo pracy i dużo materiałów. Poszły w zasadzie praktycznie te trzy kolekcje, o których mówiłam. Dużo papierów bazowych, ale myślę, że pamiątka zostanie na całe życie. Dziękuję i do usłyszenia w przyszłości.